Witajcie. Chciałbym na wstępie podziękować za komentarze oraz za oglądanie. Mam nadzieję, że te moje filmy, które oglądacie, są ciekawe i kogoś zainspirują do działań. Chciałbym taki konkurs ogłosić. Najlepsze logo mojego kanału. Jeżeli macie jakiś pomysł albo chęci, by stworzyć moje logo, Sprzątam Bunkry, to byłoby fajnie. Osoba, która tą wybiorę, dostanie ode mnie nagrodę rzeczową. Tak sobie po prostu praca nie poszła na marne, bo ja lubię się po prostu odwdzięczać. Przez parę dni sobie odpocznę od sprzątania i ruszę potem schron Sołacki. Może pokażę go. Właśnie idziemy sobie górą. Pokażę to wejście. Mamy to wejście od schronu Sołackiego. Kiedyś tu było kupę śmieci. Teraz jest mało śmieci bardzo. To są kominki wentylacyjne, które tu widzimy. Tam też jest kominek. I z góry przepraszam za błędy słowne, które robiłem na obrazkach. Przepraszam, to nie było zamierzone, to była pomyłka. I tu pokażę może kanał wentylacyjny. Ten kanał prowadzi do schronu po prostu, nie? Mamy te. W sumie udało mi się około 8 kanałów wentylacyjnych odsłonić. Tu mamy oryginalny. Z tego schronu jest. Jak widzimy. Pokażę może wejście, ale zrobię taki odcinek no, nocą, bo nie wiem kiedy. I też pokażę tutaj, co tu widzimy tu wejściu. To wejście było odkopane z pomocą przyjaciół.
Też im dziękuję za pomoc. W tym projekcie brało udział około 60 osób. I pokażę jeszcze tablicę fortyczną. Też była dzięki Zieleni Miejskiej i Radzie Osiedla Sołacz. Właśnie widzimy. O, to są moje obrazki. Ten obrazek, który plan robił kolega Rembikowski. Nie wiem, czy to widać. Tak pytanie, tak to powoli zwolnię. Są właśnie zdjęcia, które widzimy, które jak to wyglądało kiedyś i po. A tu jak jest po pomalowaniu. Farba niestety mi zeszła. Szkoda. To co, kochani, będę powoli się zwijać do domu. Dziękuję za oglądanie moich filmów jeszcze raz. I co? Do zobaczenia.